Cześć, e, nazywam się Ola, prowadzę profil Boska Makowska. <laughs> Będziemy sobie dzisiaj pracować z barkami i z taśmą spiralną. Zaczynamy standardowo od paru wdechów, wydechów, więc usiądźcie sobie wyżej. Może to być klocek, może być każda inna forma podparcia, która pozwoli Wam na utrzymanie prostych pleców. Pośladki lekko do zewnątrz, tutaj łydki troszkę od siebie, kolana otwarte, pępek lekko wciągnięty, ręce swobodnie i na moment zamykamy oczy. Mamy wycofaną brodę, obserwujemy swój oddech, stabilizujemy go. Pamiętajcie, że oddech musi być w takim tempie, w którym jesteście w stanie pracować w dość dużym komforcie, ale jednocześnie utrzymać wysoki poziom koncentracji. Więc nie może być taki, że zaczyna Wam się chcieć spać, ale również nie może być za szybki, żebyście nie byli nadmiernie pobudzeni. Wyciągamy kręgosłup w górę, utrzymujemy jego neutralne krzywizny. Cały czas mamy aktyw, przeponę, więc pracujemy i od miednicy, i przez środek swojego tułowia, i do samej klatki piersiowej. Jeszcze dwa wdechy, wydechy. Ściągamy ręce za siebie, podpieramy się, klatka piersiowa wysoko. I teraz nabieramy mocno powietrza, góra, wdech. Wyciągamy jak najwyżej, dłonie do pionu, jak da radę, łokcie są proste. I jeszcze jeden głęboki wdech. Na wydechu powolutku dół, dłonie na mostek. I z kolejnym wydechem ręce powolutku w dół, otwieramy oczy. Na razie zostańcie sobie w tym siadzie, który macie. Właśnie o to chodzi, żebyście mieli komfort, żeby w nim jeszcze chwilę wytrzymać. Zaczynamy sobie od otwarcia, rozgrzania, aktywizacji góry, pleców i głowy, szyi. Na wydechu zamykamy całość i na wdechu otwieramy. Na wydechu zamykamy i na wdechu otwieramy. Ja się na moment obrócę, żebyście zrozumieli dobrze, o co mi chodzi. Moja pomoc sobie pójdzie tam, siądę w zwykłym siadzie skrzyżnym. Macie ręce swobodnie oparte na kolanach. Zamykacie górę i otwieracie, tak? Czyli pracujecie i z obręczy barkowej, i z szyi, i również z samego kręgosłupa. Czyli ja się wyginam w jedną i w drugą stronę, angażując mój odcinek piersiowy, troszkę też miednicę, troszkę też lędźwia.
Mhm. I teraz mamy stop, zatrzymanie. Cofamy lekko barki, splatamy dłonie, zamykamy za głowę. Mamy otwarte łokcie. Nabieramy powietrza i nabieramy go trochę więcej tutaj, w rejon żeber klatki piersiowej. Na wydechu rotujemy, wdech, wracamy. Za każdym razem postarajcie się przytrzymać chociaż na chwilę rotację. Czyli mamy skrajny zakres z jednej strony, przytrzymujemy, dociskamy oba pośladki, na wdechu wracamy na środek i na wydechu mamy skrajny zakres z drugiej strony, znowu dociążając biodra, dociążając nogi, wracamy jeszcze w swoim tempie. Jeszcze po jednym. Ok. Teraz ustawię się do Was tyłem. Zaraz wrócę do normalnej pozycji. Ściągamy łopatki, siedzimy dalej prosto. Otwieramy sobie ramiona do zewnątrz. Unosimy je na poziom barków, kciuki za siebie. I to jest nasza pozycja początkowa. I teraz jedną rękę skręcamy, chowamy za siebie, tak jakbyśmy się chcieli podrapać między łopatkami. Zabieramy. Chowamy i powoli zabieramy. I znowu chowamy, zabieramy. Chowamy i zabieramy. Jeszcze w swoim tempie. Już się obracam przodem. Jeszcze po jednym. Rozluźniamy. Zupełnie swobodnie, poprzetaczajcie sobie troszeczkę prawo, lewo. Pamiętajcie o tym, że to nie chodzi o to, żebyście byli nagle bardzo, bardzo mocno pospinani. Oczywiście mamy pozycje w jodze, które mają spowodować, że wasze mięśnie się wzmocnią, tak? Albo zbudujecie nowy wzorzec pozycji, ale musi być też miejsce na luz, tak? Więc tutaj na spokojnie sobie przetaczamy. Troszkę dalej.
Mhm. Okej. Luz. I teraz siadamy sobie na jednej nodze. Do tego siadu może być tak, że będziecie potrzebowali podpórkę. Część z nas średnio toleruje siedzenie na jednej pięcie, na dwóch już w ogóle, ale na jednej też. Więc jeżeli będziecie odczuwali dyskomfort, czy w stawie skokowym, w stopie, czy w kolanie, w udzie, tak, będzie to za mocna praca, to wtedy chciałabym, żebyście sobie tu pod pośladek włożyli pomoc, tak? Może to być jak najbardziej klocek, może to być zwinięty kawałek koca, zwinięta mata, dodatkowa poduszka, cokolwiek, tak? Co będzie Wam odpowiadać. I teraz pracujesz. Otwierasz tym ruchem rotacyjnym, który wykonywaliśmy przed chwilą i domykasz do siebie. Otwierasz w tył i domykasz do siebie. Czyli staramy się chwycić dłonią do pośladka, tu od spodu i wracamy do siebie. I teraz uwaga, będziemy się chwytać z tyłu, czyli zatrzymujemy dłoń przy pośladku, tu łapiemy, drugą łapką staramy się chwycić przez plecy i trzymamy. I teraz tak, ustawię się tak, żebyście mogli zobaczyć, o co chodzi. Jeszcze troszkę dokładniej. Siedzimy, tu mamy no, rękę przy pośladku, druga łapka chwyta i siedzimy, tak? I dociążamy nasze nogi. Klatką piersiową pracujemy do przodu. Oddychamy, oddychamy, jeszcze oddychamy. I powolutku rozluźniamy. Mhm. I teraz będziemy to samo robić na drugą stronę, tak? Czyli zmieniamy ustawienie w nogach. Jedna noga. Siadamy na pięcie. Znowu, jeśli potrzebujecie podpórkę, montujecie sobie tutaj pod pośladek. Ta noga stoi stabilnie. Tutaj się opieramy. Łapka do siebie. Rotujesz i wracasz. Rotujesz i wracasz. I jeszcze. Rotujesz i wracasz.
Starajcie się zachować jak największą płynność tego ruchu, tak żeby przechodzić równomiernie, równym tempem w jedną i w drugą stronę. Może być tak, że będziecie napotykali na jakieś problemy, usztywnienia, bóle po drodze, to jest jak najbardziej normalne, ale starajcie się przechodzić płynniej. To wtedy zwolnijcie, poczekajcie chwilę. Ok? Chwytamy przy pośladku, druga ręka i trzymamy. I klatka piersiowa do przodu, trzymamy dłoń za dłoń. Też jeżeli będzie Wam bardzo ciężko złapać za dłonie, można skorzystać z paska, czyli można po prostu potraktować go jako przedłużkę obu ramion. Można też, jeżeli na przykład usiądziecie wyżej, tak, będzie trochę łatwiej, ewentualnie odjechać sobie, o, na przykład w ten sposób, tak, czyli wtedy nie zakładać tego barku przez kolano, tylko tyle, ile damy radę, cofamy rękę i już. Ok, powolutku rozluźniamy. Ustawiamy się tyłem do swojej maty. Dłonie wygodnie. To, czy macie je ustawione w ten sposób, w ten, w ten. W tej chwili nie ma aż tak wielkiego znaczenia. Znaczenie ma to, jak wyglądają wasze łokcie, więc jeśli w łokciu jest przeprost, tak, spowodowany na przykład ustawieniem dłoni, to wtedy należałoby go skorygować. Jeżeli tego przeprostu nie ma, to trzymacie dłonie tak, jak Wam wygodnie, ewentualnie na tyle, na ile pozwalają Wam nadgarstki. Ustawiamy stopy płasko, ściągamy łopatki, zamykamy. Ściągamy, zamykamy. I znowu do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu i masz ruch w górę, w górę, w dół, w dół, w górę, w górę, w dół, w dół, w górę, w górę, w dół, w dół, do góry, do góry i teraz uwaga, do przodu, z powrotem, jeszcze dwa razy.
Ok. Trzymaj. Przechodzimy sobie do siadu na pięty. Między kolanami troszkę miejsca. Ręce za siebie. Splatamy dłonie. Odchodzimy w tył i wracamy. Do tyłu i wracamy. Jeszcze moment. Ok. Rozluźnij. Pomoc myślę na razie nie będzie potrzebna. Klęk podparty. Stabilnie biodra, czyli to wszystko musi być napięte, tak? Chociaż trochę. Nie wisimy zupełnie luźno, trzymamy. Ramię do przodu. Otwieramy tył i otwieramy przód. Otwieramy przód i tył. Jeszcze raz. Mhm. Ok. I teraz ustaw jedną nogę poprzek maty, drugą utrzymaj w linii. Ok? Czyli tutaj staramy się zachować podparcie na grzbiecie stopy. Ręka w poziom. Nabierasz powietrza. Wydech, otwierasz. Wracasz i otwierasz. Jeszcze dwa. Ok. Zatrzymaj. Stop. I jak macie rękę u góry, zwróćcie uwagę na pozycję kciuka. Odkręcamy i w dół. Ok? Czyli to dokręcenie powinno zaangażować mocniej łopatkę i przechodząc dalej, pociągnąć za sobą klatkę piersiową. Głowa neutralnie, jeżeli Wam się zmęczy, można ją spokojnie tutaj rozluźnić. Trzymamy pępek, trzymamy nogi. Jeszcze moment.
Ok. Uwaga, domykamy tu i dociągamy bokiem. I stop. Jeszcze chwileczkę przytrzymaj, oddychaj. I ta ręka powolutku na grzbiet. Domknij nogi, domknij rękę, przytrzymaj, dociąż. Staramy się rozluźnić rejon łopatki i całego dolnego ramienia. Dociśnijcie na tyle nadgarstek, żebyście mogli troszkę biodrami pracować w tył. Przypominam, że oddychamy. To, jaka jest pozycja w tym momencie w nogach, jest tak naprawdę zależna od tego, jak możecie tutaj pracować z tym napięciem, z tym rozciąganiem, jaki macie zakres ruchu i jak wam jest wygodniej. I powoli wracasz. Ok, będziemy pracować teraz na drugą stronę. Obrócę się tak, żebyśmy się widzieli. Noga, noga, ręka, szeroko palec. W dół i w górę. Zamykasz i otwierasz. I znowu masz zatrzymanie, dokładasz rotację, czyli kciuk zmienia pozycję, bark, łopatka zmienia pozycję i odciągasz do siebie. Jeszcze chwilkę. Domykasz przodem, do ucha, stop. Listki mnie atakują.
I uwaga, grzbiet, domykasz nogę, domykasz rękę, rotacja i do tyłu. Głowa swobodnie. Rozluźniamy łopatkę, staramy się rozluźnić rejon łokcia, całego ramienia. Oddychamy stabilnie. Ok, powolutku luz.
No. I dziękuję Wam ślicznie za dzisiejszą sesję. Do zobaczenia w trakcie następnej. Trzymajcie się ciepło. Pa.